Dziś w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dzierżoniowie mamy okazję gościć medalistkę Igrzysk Olimpijskich Monikę Michalik, która powierzyła nam zorganizowanie eventu sportowego na zapaśniczej macie. Dzięki wsparciu Ministerstwu Sportu i Turystyki dzieci z powiatu dzierżoniowskiego mają okazję uczestniczyć w nietypowej lekcji WF-u. Spotykamy się dzisiaj tutaj, aby wszystkie gry i zabawy pokazać z mocowaniem. Nauczyciele wychowania fizycznego będą je mogli później wykorzystywać na swoich lekcjach WF-u. Wiemy, że taka nietypowa forma WF-u, jak gry z mocowaniem, przeciąganie liny, wyrywanie piłek, może zachęcić część młodych uczniów, adeptów do uprawiania sportu, a tym bardziej sportu walki, które tak naprawdę w naszym powiecie dzierżoniowskim mają bogatą historię.
W tym roku mamy projekt WF na zapaśniczej macie. Tutaj mamy 7 konkurencji, częściowo jest na macie, częściowo poza matą i też mamy wioślarza. Także myślę, że to też jest coś fajnego, bo tak jak mówię, zapasy jest ogólnorozwojówka i trenując zapasy możemy trenować tak naprawdę każdą konkurencję, żeby być dobry właśnie w tym sporcie, sportach walki. Projekt dotyczy środowisk szkół podstawowych. Jeździmy po szkołach po całej Polsce.
W rywalizacji udział biorą uczniowie z klas czwartej, piątej, szóstej. Są to roczniki 2.11, 2.13 ze szkół powiatu dzierżoniowskiego. Gościmy szkołę podstawową numer 10 w Bielawie, zespół szkół przedszkolnych w Ostroszowicach, w Tuszynie, zespół szkół w Piławie Dolnej. Cieszymy się, że szkoły mają chęć uczestnictwa w takim evencie sportowym, bo jest możliwość poznania dla tych dzieci raz, że nowych aspektów wychowania fizycznego, a dwa, utytułowanej, wybitnej sportsmenki pani Moniki Michalik, która ciężką determinacją i pracą zdobyła medal Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro.
Chcemy zaszczepić dzieciom aktywność fizyczną, a tak naprawdę to, żeby oni się tym bawili, dla nich, żeby to była radość, no żeby wiedzieli, że przez zabawę, żeby sobie dążyli do danego celu, kto tam sobie trenuje jakikolwiek sport. Ja mówię, to nie muszą być zapasy, to musi być ruch. Oni tutaj też rywalizują w drużynie, też się uczą walczyć w drużynie i też między sobą, także też są takie pojedyncze, że wychodzą na matę na przykład i jak jest walka o piłkę, czyli między sobą walczą pojedynczo.
Zachęcamy w różny sposób naszą młodzież lokalnie. Tutaj wiemy, że skarżą się wszyscy, że młodzież jest coraz mniej sprawna. Śmiem powiedzieć, okej, jest troszeczkę spadek tendencji tutaj sprawności, ale jest też duża dysproporcja między bardzo sprawnymi dziećmi, które uczestniczą W zajęciach pozalekcyjnych szkolnych, a masą dzieci, która kompletnie nic nie robi. Oczywiście tutaj my jako WF-iści, trenerzy zachęcamy ich do brania udziału aktywnie w różnych zajęciach, ale wielką rolę odgrywają tutaj rodzice. Jedną z barier, którą też trzeba poruszyć, jest brak możliwości komunikacji bądź brak możliwości na przykład posiadania sali gimnastycznej w Ostroszowicach, w Tuszynie czy w Mościsku. Tutaj jeśli chodzi o gminę wiejską Dzierżoniów, nie posiadamy. Tak naprawdę w gminie w Piławie Dolnej jest jedna sala. Dzieci mają możliwość realizacji normalnego WF-u, a my po prostu musimy kombinować, dostarczać im nie lada emocji, żeby zachęcić ich do uprawiania sportu albo przejawiania aktywności na WF-ie.
Tutaj też jest, jak to się mówi, serce zapasów w Dzierżoniowie. Jesteśmy tutaj już drugi raz. Ja się bardzo cieszę, bo tu jest fajna współpraca. I myślę, że tutaj młodzież jest bardzo sportowa i to się też okaże. I też jeżdżąc po szkołach widzę, jak dzieci są uzdolnione, ruchliwe i się z tego cieszą. To jest właśnie najważniejsze i tak naprawdę ja też się z tego cieszę i jestem po części jakby dumna z tego, bo też jadąc na ten projekt tutaj, tak jakikolwiek, mam coś takiego, taki mały procent w sobie, jakbym też na własne zawody, jak kiedyś jeździłam. Także coś to jest i to jest właśnie fajne, to właśnie mnie napędza.
Wierzę, że dzisiaj dzieciaki będą się świetnie bawić w hali Ośrodku Sportu i Rekreacji w Dzierżoniowie i dzięki temu będą chętnie uczestniczyć w zajęciach wychowania fizycznego oraz zajęć pozalekcyjnych.
Robimy ten projekt WF na zapaśniczej macie. Myślę, że część dzieci i też mam takie sygnały, że na przykład trenuję jakikolwiek sport, albo też z fundacji robiłam bieg w Trzcielu 19 listopada i też tam dla dzieci też bieg i na przykład dziecko, które biegło, bardzo chciało trenować lekką. No i jednak jest jakieś to przełożenie. Ja nie mówię, że wszyscy, ale zawsze się ktoś znajdzie, że znajdzie tam swój cel, swoje marzenie i będzie do tego dążył. Życzymy dzisiejszym zawodnikom dużo uśmiechu, radości, kibicowania i samej takiej zabawy, bo to, mówię, to są dzieci szkoły podstawowej, one się muszą tym bawić. A mówię, przez zabawę dążymy do celu.